Właśnie zakończyłem jedną z najbardziej intrygujących eksploracji. Spędziłem ostatnie godziny w sercu zapomnianego podziemnego kompleksu. Schronu zaprojektowanego dla 100 osób. To miejsce to dosłownie zmrożona w czasie kapsuła historii, która przyprawia o gęsią skórkę. Przy wejściu wita nas napis, który określa przeznaczenie obiektu. Schron 100 osób. Dalej wchodzimy w mroczny tunel i korytarze, zabezpieczone potężnymi stalowymi drzwiami, które miały wytrzymać uderzenie. Wszędzie panuje cisza przerywana tylko chrzęstem tynku i żwiru pod butami. Co udało mi się zobaczyć w środku? Centrum dowodzenia. Na zniszczonym biurku wciąż leży stary pulpit sterowniczy, zasypany notatkami i kartkami z odręcznymi zapiskami. Relikt po ostatnich chwilach aktywności. Największe wrażenie robi maszynownia. Obejmuje ona gigantyczny rzędowy silnik, agregat prądotwórczy, a obok niego całą sekcję pomp i rurociągów, kluczowych do obiegu wody i filtracji powietrza. Do tego dochodzą tablice rozdzielcze oraz skrzynie z akumulatorami, które zapewniłyby światło i energię na długi czas. W regałach czas się zatrzymał. Półki są pełne części zamiennych. Są tu głowice silnikowe, sprężyny, uszczelki, kawałki przewodów i nieużywane mapy. To świadczy o pełnej gotowości na ewentualność długotrwałego pobytu. W korytarzach wciąż wisi stary czerwony przycisk alarmowy z napisem: w razie pożaru wcisnąć guzik, zbić szybę. Klimat miejsca jest niesamowity. Czuć wilgoć, zapach starości i historii. To jest urbex na najwyższym poziomie.